Hej, siemaneczko, z tej strony Kacper i dzisiaj będę omijał szyszki. Taki mam tor z szyszek do ominięcia. Zostawcie łapeczkę w górę. 60 tysięcy, nagrywam kolejny tego odcinek.
Dobra.
Lecimy.
Dawaj, dziku.
Się rozpędzę. On to szybko ominął. Tylko ja muszę patrzeć na te szyszki.
Dawaj, dawaj, dasz radę.
Dobra, robię. O nie, ominąłem jedną. To od początku. Ominąłem jedną szyszkę. Bo ja dawno nie byłem tutaj na placu. To od początku. Powiedzcie, że tego nie było. Tak nie nagrywaj. Bo było trochę odstępu. Dobra.
No, dajesz. Superancko. Proszę bardzo, a teraz na jednym kole.
Tak, ciekawe jak.
No spróbuj. Tylko na tylnym, nie na przednim.
No nie, ja nie umiem.
Albo na jednej nodze jedną zrób tego bociana. Przemiast kółkę. Ale na hulajnodze masz zrobić. Na hulajnodze bo tego. Na hulajnodze na jednej nodze stań. Tak.
Dobra. No ja zaraz się poleciał w bok.
No to będzie dobry filmik. Ale nogę do tyłu. Do tyłu. O, proszę bardzo. Widziałeś, jak dajesz, omijasz szyszki?
Powiedzmy, że tego nie było.
A teraz mały dzik prosi o 3 miliony łapeczek w górę. Subskrybujcie ten kanał.
No.
I co jeszcze tam powiesz dobrego?
Gdyby było, to zostawcie, lecimy po milion subów. Teraz wam pokażę takie miejsce. Gdzieś tu hulajnogę.